Aktualizacja ustawy o ochronie przeciwpożarowej wprowadziła dodatkowe informacje dotyczące inspektorów ochrony przeciwpożarowej. Ustawę uzupełniono o zapisy dotyczące czasu ważności uprawnień oraz formy ich aktualizacji. Aktualnie uprawnienia są ważne pięć lat i należy je aktualizować przed upływem okresu ważności. Szkolenia aktualizujące mogą prowadzić wyłącznie ośrodki szkolenia Państwowej Straży Pożarnej oraz jej placówki badawcze. Rozporządzenie Rady Ministrów modyfikuje katalog prac szczególnie uciążliwych lub szkodliwych dla zdrowia kobiet. Prawodawca doprecyzował przepisy dotyczące czynników biologicznych, jeśli przeprowadzona w zakładzie ocena ryzyka zawodowego wskazuje na spowodowane nimi zagrożenie dla kobiety w ciąży lub dla przebiegu ciąży, oraz czynników chemicznych, jeśli stwarzają one zagrożenie dla kobiety w ciąży lub dla dziecka w okresie karmienia piersią.